Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii horoskopy. I w dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop na miesiąc czerwiec roku 2020 dla bliźniąt. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, zawierając takie sprawy jak miłość, sprawy zawodowo-finansowe, jak i też nadmieniam, na co warto zwrócić uwagę w kwestiach zdrowia. Zatem jeśli lubisz konkret, to może ten horoskop właśnie Ci się spodoba. Pamiętaj o tym, że horoskop jest to ogólna mapa zdarzeń, na nie masz wpływ, jeśli są pozytywne, to niczego nie zmieni, bo robisz dobrą robotę, skoro w horoskopie jest ona pokazana, ta historia korzystnie dla Ciebie, zatem dobre działania, dobre myśli realizuj. Jeśli jest coś w niekorzyści, to znaczy, że czas na zmiany, zmiany schematów działań myślowych, aby móc zmieniać te zdarzenia negatywne w pozytywne, bo prognoza to możliwa ścieżka zdarzeń, na którą masz wpływ i pamiętaj o tym, że zawsze możesz coś zrobić. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Rozejrzyjcie się bardzo proszę na kanale, nie tylko horoskopy tutaj mamy. Jeśli Ci się horoskop podoba, to proszę o łapkę w górę. Jeżeli chciałabyś zostać ze mną na dłużej, to zapraszam do subskrybowania, kliknięcia w dzwoneczek, a to też pozwala każda Wasza aktywność, łapka, komentarz rozwijać kanał. Zatem jeżeli również chcesz mi w tym pomóc, będę Ci bardzo, bardzo wdzięczna. Teraz pozwolę sobie włączyć... Aha, nie, ta ręka. Pozwolę sobie włączyć tutaj podgląd na karty, czyli na stół, tu już jest i już patrzymy. Talia, która dzisiaj bierze udział, to Delight Seers Tarot. Nie czytam odwróconych kart, czyli pozycja prosta i odwrócona dla mnie wygląda karty tak samo. Negatyw karty jest wyciągany z karty, która właśnie tym negatywem się zaznaczyła. Pokażcie karty, pokażcie karty. Bliźnięta na czerwiec 2020. Jaka tu jest możliwa energia dla bliźniąt na czerwiec? Dla bliźniąt na czerwiec. Będziecie dokonywali wyboru. Ważne jest też to, żeby ten wybór nie był podyktowany jakimiś teoriami, które Wam się wydają, że mogą się realizować. Bo karty pokazują szlifuj to, co już potrafisz. Nie osądzaj sytuacji przez pryzmat poprzednich doświadczeń, a i będziesz dokonywała wyborów, ale również przygotuj się na zmiany jakieś w historiach pracy. Być może również tutaj dwutorowość chwilowa się pojawi, czyli może być jakieś dodatkowe obowiązki bądź coś na tak zwaną doczepkę. Pierwsza karta mówi, z jaką energią wchodzicie w W dany miesiąc. Mamy tutaj giermka kielichów. Giermek kielichów mówi o tym, aby pracować nad swoimi kompleksami, nad swoimi, w cudzysłowie, ułomnościami, nad tym, czego nie potrafimy, nad tym, co nam się wydaje, że w nas jest być może brzydkie, a czy to fizycznie, czy to w zachowaniu, w charakterze. Zatem nad tym warto, abyśmy też tutaj pracowali, nad swoimi emocjami i nad kompleksami. I teraz tak, karty pokazują, że te kompleksy mogą powodować rozczarowanie, również brak wiary w siebie może powodować to, że nie realizujesz czegoś dla siebie w sposób, który mógłbyś, mogłabyś też tutaj zadziałać, czy też mogłabyś dla siebie zrobić. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestie tutaj emocjonalne, karty pokazują, że może pojawić się osoba z otoczenia, z którą możecie spędzić fajnie czas. Fajnie czas, być może jakiś romans, być może jakieś spotkania, randki, coś takiego się rysuje, tak jakby takie lekarstwo na złamane serce. A zatem osoby, które idą w aspekcie na przykład kobiety do związku, to jeżeli jesteś osobą zranioną, to może się pojawić ktoś, kto Wam to serce troszeczkę zreperuje i w jakiś tam sposób możliwe jakieś tutaj wzbijanie też swojej atrakcyjności w związku, będziesz widziana jako ktoś atrakcyjny. Może właśnie tego w tym momencie potrzebujesz, dlatego też tutaj to tło romansowe się zarysowało. Jeżeli chodzi o kwestie również te związkowe, karty pokazują tutaj, że ktoś będzie szykował dla Was jakąś niespodziankę. Mogą się tu zarysować również oświadczyny dla niektórych bliźniąt, bądź bliźniak się będzie oświadczał, bądź dla bliźniaka będą to oświadczyny, w zależności tutaj jaką energią się tu tutaj rysujesz, żeńską czy też męską. Zatem no, takie dosyć ważne też informacje. Nowa ścieżka życia mi się tutaj pokazuje. Ktoś, co już myślał o tym, planował od jakiegoś czasu, zatem wydarzy się, zadarzy się. Tutaj osoby, które w jakiś tam sposób długo czekały na osobę do związku, również mają szansę kogoś takiego poznać. Osoby, które planowały ciążę, chciały poszerzać swoje tutaj grono rodziny, też to się może zdarzyć. Miga mi bateria, zaraz do Was wrócę. Jestem z powrotem, włączę tutaj Podgląd na karty. I teraz tak, moi drodzy, planowanie rodziny. Te osoby, które planowały rodzinę, powiększenie rodziny, dziecko, jak najbardziej jest to możliwe. A zatem działajcie, jeśli tylko tego też potrzebujecie. Zatem osoby, które są gdzieś tam poranione, być może w jakiś tam sposób nie wierzą w swoje szczęście, w emocjach, w miłości, a poznacie kogoś, czy też w jakiś tam sposób ktoś będzie Wam towarzyszył jako jakieś takie lekarstwo, być może plaster na serce, coś wartościowego, ale może to być tak jakby przejściowego i oboje do tego też tak podejdziecie. Również jakieś oświadczyny się tutaj mogą rysować, jakieś planowanie powiększania również statusu rodziny. Również możecie się przeprowadzać, czy w jakiś tam sposób planować życie na nowym gruncie, na nowej też płaszczyźnie. Zatem tak, dużo się będzie dla Was, kochane bliźnięta, w tej sferze emocjonalnej również działo. Jeżeli chodzi o kwestię pracy, nie odtrąćcie propozycji, która wydawać się będzie dla Was mało atrakcyjna, bo ona będzie bardzo atrakcyjna. Bo karty pokazują, dostajesz wiadomość na temat czegoś fajnego, a Ty jakby to nie wygląda ciekawie, a później żałuje, tak? Zatem zwracajcie uwagę tutaj w połowie czerwca na takie historie, jakieś atrakcyjne propozycje, które być może jakaś forma wyrazu będzie niekoniecznie tutaj sprzyjająca. Może ktoś w jakiś tam sposób tą wiadomość napisze w taki mało, nazwijmy to, kulturalny sposób, czy według jakichś tam ram i możecie uznać, że to jest dziwna propozycja. Warto się nad nią pochylić i sprawdzić, jak to wygląda. Osoby, które planują działalność gospodarczą na swoim gruncie, może to być jak najbardziej fajny pomysł. Można też rozwijać tą swoją branżę, jeżeli już prowadzicie działalność gospodarczą. Karty pokazują przy przepracowaniu, również zasileniu tutaj swojej wiedzy, ale również karty pokazują tutaj spojrzeniu na pewne sprawy z innej perspektywy. Otwierasz tutaj się na nowe możliwości, jest koło fortuny, także otwarciem się na nowe możliwości, skorzystaniem z jakiejś propozycji. Dzięki temu Ty widzisz sprawy inaczej i możesz zmieniać bieg zdarzeń. Zatem a wszystko w Twoich rękach. Jeżeli pracujesz tutaj, to też nie odtrącaj podawanej Ci ręki, bo później w jakiś tam sposób możesz gdzieś tam tego żałować. Osoby, które chcą jakby tutaj zmieniać pracę pod koniec czerwca, jasne jest to możliwe, zatem też pozytywnie się to tutaj zrealizowało. Co jeszcze? Jeśli chodzi o kwestie tutaj te zdrowotne, Właściwie to, na co warto by było zwrócić uwagę, to krążenie, ciśnienie, bo mi się tutaj coś takiego tutaj zarysowało i uważajcie na układ pokarmowy, bo on się delikatnie tu zaznaczył, że może pojawić się jakiś dyskomfort w historiach tutaj zdrowotnych, ale uważajcie na tak zwane stany melancholijne. Ogólna energia, dwójka buław. Dwójka buław mówi o tym, że jeśli coś widzisz, to chwytaj po to, ale zanim zdecydujesz, to przemyśl tą decyzję. Nie odtrącaj już czegoś od razu, bo wydaje ci się, że. Dwójka buław mówi o tym, żeby obserwować, ale nie zatracić się też w bierności, żeby podejmować wyważone jak najbardziej tutaj kroki, działania, ale nie być biernym. Bierność również dla mężczyzn, dwójka buław mówi, jeśli masz jakiś kłopot ze sprawami męskimi, najwyższy czas nimi się zająć. Zatem taka też jest podpowiedź. Przesłanie z kart anielskich kluczy, jakie jest dla bliźniąt, przesłanie dla osób spod znaku bliźniąt i jest to: bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych, bądź przyjaźnie nastawiona do siebie i do innych. Zatem, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem zakończę ów horoskop. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam zapobiec tym zdarzeniom, które w jakiś tam sposób nie do końca wyglądają komfortowo. Również macie szansę na poprawienie jakości swojego jestestwa bardzo ogromną w każdej sferze życia, zatem korzystajcie, czerpcie, działajcie, a będzie dużo, dużo uśmiechu w Waszym życiu gościło. Ściskam Was bardzo mocno, całuję, pa pa!